Czy jeżeli ktoś w Bugu zabija rekiny, to nie może to być.
I że nie da się go polubić. Nie, ale, ale nie, ale serio, właściwie, no bo nawet twoje ego ma, chociaż nie, chciałem powiedzieć, że ego ma granice.
Słuchajcie, ja przeczytałem na razie tylko sto stron.
Ma?
Chciałem wam powiedzieć, że pradziadek walczył u boku Napoleona. Pół rodziny walczyło w Powstaniu Warszawskim, także tak.
Ciotka, ciotka powie.
Ciotka machała Piłsudskiemu.
Oczywiście, oczywiście żołnierze wyklęci to też rodzina.
Wszyscy? Wszyscy.
Ciotka machała Piłsudskiemu na dworcu, jak on przyjechał. Stała tam i machała w komitecie.
W zasadzie Piłsudski machał ciotce.
Stała, tak, była w komitecie powitalnym. Cała historia świata działa się na oczach rodziny Trzaskowskich. On,
Znaczy podobno hołd pruski to również on.
on na pierwszych dziesięciu stronach tej książki poznaje jakieś dwadzieścia osób, w tym, uwaga, Stevie Wonder, który przyjechał do Warszawy i zagrał im e,
Z której strony?
Prywatny koncert.
<laughs> koncert prywatny.
Naprawdę?
Tak, tam się wszystko działo. Tam się wszystko działo. E,
Było ich dwóch, Dalaj Lama i on. <laughs>